Stwórz łazienkę marzeń. Wyjątkowy charakter wnętrza podkreślają stylowe płytki. Cemento Dublin w macie sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, surowe, loftowe wykończenie. Trento Nero w polerze sto dwadzieścia na sześćdziesiąt, eleganckie, połyskujące, dodające głębi. Połączenie nowoczesnego designu i najwyższej jakości gwarantuje styl i funkcjonalność. Wybierz umywalkę wpuszczaną Deante i elegancką baterię Omiresa. Idealny duet do każdej łazienki. Komfort codziennego prysznica zapewni system prysznicowy podtynkowy Omnires, półokrągła kabina Deante, brodzik Deante dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt z praktyczną osłoną. Dopełnienie zestawu W C podtynkowy sześć w jednym. Kompleksowe i estetyczne rozwiązanie. Grzejnik Excellent ogrzeje wnętrze i doda elegancji. Postaw na jakość, elegancję i styl. Twoja łazienka zasługuje na to, co najlepsze.